Panie prezesie, chciałem zapytać, jak ocenia pan zapotrzebowanie na konferencje, na których spotyka się środowisko informatyczne, medyczne i biznesowe? Czy takie konferencje do tej pory były organizowane i czy ta konferencja wpisuje się w zapotrzebowanie rynku?
Mhm. Do tej pory na rynku polskim nie mam świadomości istnienia takich konferencji, do tej pory nigdy nie uczestniczyliśmy, a potrzebę widzę ogromną, głównie z tego powodu, że jednym z takich kluczowych elementów blokujących na przykład w kontekście tutaj tej konferencji rozwój telemedycyny jest brak zrozumienia, brak wspólnego języka tak naprawdę pomiędzy światem informatyki i światem lekarzy. Tego typu konferencja jak ta tutaj, która gromadzi właśnie przedstawicieli i to znaczących przedstawicieli zarówno jednej, jak i drugiej strony, którzy mają swoich wiele przemyśleń na te tematy i są gotowi się nimi dzielić, no jest właśnie dokładnie wypełnieniem tej luki, której brakuje. Tej luki, która, która do tej pory nie została w żaden sposób uzupełniona przez, przez tego typu właśnie wydarzenia. Także jestem bardzo za i to jest bardzo dobry kierunek.
Panie prezesie, jeszcze jedno pytanie. Niech pan mi odpowie, czy te problemy medyczne, które były dzisiaj poruszane przez lekarzy, czy one trafia, trafiają w jakby w waszą, wasz kierunek działania? Czy, czy odczytujecie to w sposób pozytywny? Czy jesteście gotowi do tego, żeby sprostać tym, tym oczekiwaniom i, i tym wyzwaniom? Bo dzisiaj na konferencji zostało powiedzianych, zasygnalizowanych kilka ważnych obszarów, które wymagają tej, tej telemedycyny. Jak się firma wasza w tym odnajduje i czy, czy macie coś do zaproponowania?
Jak najbardziej jest to bardzo ważny głos dla nas, który, który ukierunkowuje to po pierwsze, czyli działania, jakby kierunki, strategie rozwoju w ogóle produktów informatycznych dla, dla medycyny, dla służby zdrowia. Z drugiej strony no, trzeba zauważyć, że mimo że pewne technologie są do pewnego momentu jakby wytworzone, one już istnieją, można ich użyć, ale zawsze zostaje ten mały margines na dostosowanie pod konkretne potrzeby. I właśnie taki głos ludzi, którzy naprawdę się otwierają bardzo pozytywnie, opowiadają o swoich problemach, opowiadają o tym, czego im brakuje, no jest tak naprawdę bezcenny. No jeżeli mamy rzeczywiście pracować nad systemami, które, które mają ułatwić życie, które mają przynieść jakieś konkretne rezultaty pozytywne, właśnie w duchu tego, że informatyka powinna usprawniać, redukować koszty. Ten głos jest jak najbardziej przez nas oczekiwany i jak najbardziej bardzo, bardzo osobiście to wręcz odczuwam tutaj. Wiele usłyszałem jakby rzeczy, które mogę u siebie w dziale zrealizować. Ten głos naprawdę był bardzo słyszalny.
Czy pana zdaniem firma Comarch weźmie udział w przyszłorocznej konferencji, która jest zaplanowana na, na osiemnastego dziewiętnastego marca dwa tysiące szesnastego?
Myślę, że tak. Zdecydowanie tak. Będzie po konsultacjach wewnętrznych, natomiast bardzo, bardzo pozytywny odbiór i jak najbardziej jesteśmy dumni, że mogliśmy być sponsorem w tym roku.
Super, bardzo dziękuję panie prezesie, do zobaczenia w takim razie w przyszłym roku.
Dziękuję bardzo.